They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding.
Siemano, z tej strony Maciolko i witam was w nowej serii. To jest seria gra Wizard101 i podziękowania dla jednego użytkownika MC Liton za podanie pasów do konta, na którym ma dużo, dużo odblokowanego. Cóż, nie będę przedłużać, to są jego postacie i tak dalej. Jedziemy na nowym profilu. Aha, zaklęcie działa, dobra, fajnie, fajnie, fajnie. Nie chce mi się czytać, bo będę przedłużał. I to jest to, teraz czy dajemy pomiń, czy to? Dobra, to. Lubisz spędzać czas w swoim towarzystwie? Nie, z przyjaciółmi. Wybuch wulkanu jest najlepszą siłą, najpotężniejszą. Twój ulubiony przedmiot. WF i matematyka. To dam, lubię wszystkie. Popołudnie. Najważniejszą rzeczą w opowiadaniu jest chyba wiele. Ulubione zwierzę. Smok. Cytryn, rubin. Rubin. O, wybrałem szkołę ognia. Okej. Jedziemy dalej. Moje oczy płatają mi figle. Jesteś chłopakiem czy dziewczyną? Nie, dziewczyną. Nie, chłopakiem. Murzyn. Skoro już wiemy, że kim jesteś, to chcielibyśmy się dowiedzieć, jak wyglądasz. Włosy. Jakie by to sobie zrobić? Myślę, że to będzie seria na dłuższy czas. No, niech będą może takie. Tak, nie będą takie. 60 FPS-ów, widzicie? Kolor. Czarny. Twarz. O Boże, jakie twarze. No nie będzie ta cera. Taka bardziej moja. Chyba taka. 60 FPS-ów, proszę stać. Dobra. Dalej. W co chcesz się ubrać? Kapelusz. O czerwony. Skoro jestem z ognia, to czerwony kapelusz. Z czarną obwódką. Czerwony i czarny to mój ulubiony kolor i niebieski tak trochę. Szata. Czerwona obwódka. Ej, ta żółta jest ładna.
Nie, nie będę robił czarnej. Wszystko zrobię czerwono-żółte. Okej. Buty. Czerwone. Obwódka. Żółta. What the fuck, to się nic nie zmienia, ale dobra. Może być? Dobra. Dalej. Jak się nazywamy? Wiecie lub nie wiecie. Gnefol? Nie nazywam się Gnefol, nazywam się Maciek. Więc coś pod my. Szybciej. O, dobra, jest my. Narcia nie, Makary nie. Maniusz, Medon, Metody, Mazamir, Michał? O, może Michał? Albo... Nie, Mieszko. Mieszko chyba. Albo Michał. Dobra, ja zamykam oczy i tak będę jechał. Halo, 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 nie psuj się. No i przeleciałem, no. Dobra. Wyszło na Mieszka. Mieszko. A ja bym chciał zobaczyć, co tutaj jest. Chyba wezmę coś ze smoku. Ale to będzie trwało. Zieleni ziemi. Kupy dupy. Dalej. Żelastwa, życia, brak. Mieszko maska. Burzy, błękitu, cienia, czar, czaszki, deszczu dnia, duchów, ducha, duchów, duszy, dziczy, gryfów, grzmotów, gwiazdy, historii. Ile tego jest? Huku, jastrzębia, jednorożca. Ja muszę kasznąć. Sorki, jestem chory. Gdzie to było? O, ognia. Albo ogień, albo smoka, zobaczymy. Oddech. Mam już pomysł. Oddech smoka. O! Oddech smoków. To może być coś. Oczy ognia może. Albo, no dobra, nie będzie tak. Ogon ognia? Oddech smoków. Dobra, nie będzie tak. Mieszko, oddech smoków. Jedziemy dalej. Gotowe. I tu jest nasza postać. Myślę, że na dzisiaj to by było tyle. Tylko stworzenie postaci, dość krótki film. Ale następny film już będzie z graniem. Tak, nie wiem, 15-20 minut może być? Dobra, ja się będę z wami żegnał. Siemano, cześć, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i do następnego narka. Puu! Cześć! Dzięki dla MC Litona. Będzie jego chyba kanał w tym opisie, jak ma już kanał.
Get, get, get low when the whistle go.